Cześć, ja jestem Ula Muszyńska i jestem rekruterem w A B Midden Nederland. Dzisiaj jesteśmy w Ridderkerku u jednego z naszych klientów, van Gelder. Tutaj pokażemy Wam, jaką mamy dla Was ofertę pracy. Zapraszam, chodźmy do środka. Jesteśmy właśnie w środku, na pierwszym stanowisku w magazynie. Pokażemy Wam, jak wygląda praca orderpickera. Jesteśmy na kolejnym stanowisku dla orderpickerów. Tutaj każdy dostaje taką e, opaskę na rękę, odbija się tutaj na skanerze nią i każdy dostaje swój kolor. Ja akurat mam zielony. Dzisiaj niestety tutaj nic nie pracuje, ale normalnie bierze się kratę pustą tutaj z dołu i na każdej e, stacji wyświetla się, jeżeli twój kolor, a obok niego, w moim przypadku to jest zielony, a obok niego ilość, to taką ilość z kraty leżącej tutaj należy wziąć i przełożyć do swojej skrzynki. Jeżeli twoja skrzynka jest już pełna, przesuwasz ją dalej i odjeżdża ona do automatu, który ją przyporządkowuje do danego klienta.